Witam w sobotę 23 i jadę sama na działkę. Właśnie jak widzicie, tankuję. O, tylko 78 dolarów. No to nawet nieźle. Benzyna w miarę tania dzisiaj, więc skorzystałam z okazji. No kurczę, dawno już tak mało nie zapłaciłam. Ostatnio tankowałam, to chyba było 90, ale chyba weszło mi z 5 litrów więcej, także ja nie miałam jeszcze tak bardzo empty, pustego. Coraz więcej ludzi widzę w maskach. Teraz na przykład byłam na stacji 34 stopnie w cieniu, a tutaj dwie osoby w maskach tankowały. W sklepach teraz widzę też coraz więcej. Kuźwa, to się nigdy nie skończy. Już zaczyna się narracja w mediach. To znaczy ja ogólnie nie słucham, ale byłam ostatnio u dentysty i oni mają właśnie ten monitor tak nad głową, jak leżysz. Nawet im powiedziałam, wyłączcie to, bo dziewczyny się niepotrzebnie denerwujecie, bo kuźwa, jak to leci cały dzień, to po prostu ja już dostałam, tam byłam pół godziny, ja już dostałam jakichś nerwów. No ale niestety, już znowu pokazują, już znowu, już znowu o covidzie i cały czas o covidzie i o szczepionkach. A zobaczcie, co u nas tutaj na tej drodze zrobili. Ja normalnie czuję klaustrofobię, albo jakbym jeździła na jakimś slalomie. Oni zrobili to, żeby wymusić 60 km na godzinę. No ale ja i tak szybciej nie jeżdżę. Może tam jadę z 5 szybciej w mieście. Pewnie nie jeden w to wjechał. Jeszcze obowiązkowy stop po jedzenie dla dziubów. Jest 10 po czwartej. Ja dzisiaj miałam jechać rano. Także to jest u mnie rano. No ale ostatnio czas u mnie jest pojęciem bardzo, bardzo względnym. No widzę, że mają te orzechy w skorupkach i bez soli. One przeważnie były zawsze solone, także coś nowego. Więc wezmę dziubom. Od razu trzy panki też się załapią. Ale jest dzisiaj gorąco. Już trochę zeszła temperatura, bo było 34, później 32, teraz widzę, że jest 30. Coś okropnego. No ale woda pewnie w basenie będzie ciepła. Jadę jak za starych czasów sama na działkę. Tu zawsze mi się ten widok podoba z tej drogi. Tam w oddali ta farma. I powiem wam, że byłam właśnie w Walmart, jak widzieliście, kupić jedzenie dla dziubów.
I co się okazało? Że kupiłam 4 krzesła, żeby postawić przy ognisku. I akurat miały trochę zniżkę. Także za każde krzesło zapłaciłam 22 dolary i 50 centów plus podatek, czyli jakieś 25 dolarów. A Alvin ma bardzo, bardzo podobne, jak może widzieliście w moim ostatnim vlogu. I zaraz zobaczycie, po ile on ma te krzesła, bo ja dzisiaj też się u Alvina zatrzymam. Ogólnie planowałam jechać wcześniej i namówić moich menonitów na wycieczkę bryczką, ale jakoś mi się tak zebrało, że nie zebrałam się <laughs> na ten czas, co chciałam. Potrzebowałam pomocy, żeby wsadzić te krzesła do samochodu, no bo wiadomo, one są wielkie. I taki bardzo miły chłopak mi pomógł. Przywiózł mi te krzesła, zrobił tak, żeby one się... Boże, rakuńczyk leży zabity. Kurczę, strasznie dużo ich ostatnio jest. Więc przywiózł mi te krzesła wózkiem. Zrobił tak, żeby się dobrze mi zmieściły. No i ten worek z jedzeniem mi wsadza, z tym psim jedzeniem. I ja mówię, wiesz, ja co tydzień kupuję taki worek, bo karmię tym szopy pracze. Bo ja mówię, że są takie oswojone, że możemy je głaskać, to znaczy ja mogę, no ale podejrzewam, że tą moją koleżankę to każdy chyba by mógł pogłaskać, by się dała. I te maluchy też. A on mówi, że ja tak chciałbym pogłaskać szopa pracza, ale się boję, widzę je w mieście, ale się boję. Młody chłopak, taki lekko ciemnoskóry. I jakoś wydawało mi się, że on musi być ze Sri Lanki. Nie wiem czemu. No i pytam się go, skąd jesteś? On mówi, ze Sri Lanki. Ja mówię, ale numery, ja byłam na Sri Lance 3 lata temu. Ja powiedziałam mu jeszcze, że mam bardzo dużo vlogów ze Sri Lanki. Jakby trochę tak poszedł na dół w tych moich videos, to zobaczy, że w 2019 właśnie miałam bardzo, bardzo dużo vlogów. Także powiedział, że obejrzy. Zasubskrybował mój kanał. Teraz jadę w kierunku zachodnim, także słońce może trochę przeszkadzać. W każdym razie Zaprosiłam go do Zealand, żeby przyjechał sobie kiedyś tutaj do nas i pogłaskał rakuny. On nawet mieszka dosyć blisko od nas, kilka ulic dalej. Także bardzo miły, sympatyczny chłopak. Jest dopiero rok w Kanadzie, także nowo przybyły. Ja jestem ogólnie bardzo spontaniczną osobą, jeśli chodzi o kontakty międzyludzkie. Także bardzo często poznaję nowych ludzi w ten sposób. Nie mam jakichś takich konwenansów, więc miło nam będzie go ugościć. I zawsze człowiek może się dowiedzieć czegoś ciekawego, powymieniać się różnymi spostrzeżeniami. Wiecie co, ja zawsze wierzę, że spotykamy różnych ludzi na swojej drodze, niby przypadkowo, ale często jest tak, że jak najbardziej później się okazuje nieprzypadkowo. Więc ja jestem otwarta na takie znajomości. Ja w ogóle kocham ludzi, tylko że z moją naturą introwertyka, bo jestem ogólnie introwertykiem, nie zawsze mam ochotę siedzieć i gadać. Jakby to dziwne się wydawało. Bo ja tak z pozoru ludzie mnie uważają, że jestem ekstrawertykiem, ale nie, ja zawsze byłam i jestem introwertykiem. Bardzo lubię spędzać czas sama z sobą albo ze zwierzakami. A z racji tego, że jestem jedynaczką, to siłą rzeczy bardzo dużo czasu spędzałam samotnie i wręcz uwielbiałam, kiedy rodzice gdzieś wyjeżdżali na kilka dni i mnie zostawiali samą w domu. Nie miałam z tym nigdy, nigdy, przenigdy żadnego problemu. Ale zobaczcie, jaki perfekcyjny weekend. Jaka świetna pogoda. Jak na lipiec przystało. Kurczę, już ostatni tydzień lipca. Zobaczcie już, jakie tutaj żniwa są. Ale pogoda im się naprawdę udała, ponieważ ostatnio prawie w ogóle nie było deszczu. Ale jeszcze wracając do tego covida, To, tak jak mówiłam, znowu zaczynają w mediach napędzać. Tak jak byłam u tego dentysty, jak tam leżałam, to było 155 nowych zachorowań dzisiaj w prowincji Ontario. Zauważyłam, że dają te darmowe testy w sklepach, można znowu paczkami je dostać. Także każdy bierze, się testuje. No i później mają zachorowania, nawet jak objawów nie mają. No ale powiecie, co to jest 155 zachorowań w takiej prowincji Ontario, która ma chyba 10 milionów? A ile ludzi zostało zdiagnozowane tego dnia, że ma raka, czy że ma jakąś inną chorobę? Nikt o tym nie mówi. Ale srowid oczywiście. Ja nie wiem, to się chyba nigdy nie skończy tutaj. Dajcie mi znać, jakie macie przemyślenia na ten temat. Czy też uważacie, że to jest jakoś sztucznie napędzane? Teraz szczególnie. I jak w ogóle z tym jest teraz w Polsce? Wydaje mi się, że w Polsce już ludzie mówią o pandemii jako o czymś, co przeszło. Także po drodze jeszcze zaliczę wiadomy sklep. Tutaj mają tak mały asortyment, ale akurat to Prosecco jest bardzo, bardzo dobre. Także wezmę to. Jestem u Alwina i tutaj mamy krzesła Alwina. Te są o wiele cięższe i lepiej zrobione oczywiście, ale zobaczcie, jaka kolosalna różnica w cenie. 329,99. No dzisiaj jest ta promocja 20% off, no ale dalej. A tamte moje 22,50 za krzesło. No, te są o wiele solidniejsze oczywiście. Jaki ładny samochód przyjechał. Widzę, że jeszcze lokalne truskawki są. No śliczne. Jeszcze cały czas takie ładne. Także chyba kupię sobie ze dwa koszyczki. Nie będę brać całego tego jednego, bo to za dużo. No i widzę, że zaczynają już się lokalne brzoskwinie. I to są brzoskwinie z okolic Niagary.
Patrzcie, ile tu mają maple syrup, znaczy syropu klonowego. Jeszcze raz Wam tak szybko pokażę tu górę, żeby nie pokazywać żadnych ludzi. Kto nie widział, to w tym sklepie wygląda to tak. Więc z okazji specjalnego eventu dostałam kawałek, oni to nazywają pie, kawałek ciasta, to jest ciasto z orzechami pecan i z taką jakby słodką marmoladą. To jest cukier w zasadzie z syropem klonowym. No i też odrobinę lodów. Świeżutkie brzoskwinki i ostatnie już chyba truskawki. Trochę zawiało i zobaczcie, jaki koncert się zrobił. Ale to ciasto jest pyszne, tylko że jest bardzo słodkie, ale nadal pyszne. A ja rozpaliłam tutaj takie malutkie ognisko, bo już różnych papierów, kartonów się nazbierało. Nie chcę za bardzo tutaj tego stosu palić dzisiaj, ale stwierdziłam, że tylko te takie brudy spalę. No i zobaczcie moje nowe krzesełka. Jak pięknie. Tak się zastanawiałam, czy wziąć wszystkie w jednym kolorze, na przykład w tym niebieskim, ale stwierdziłam, a fajnie będzie wyglądać po dwa. Także takie moje dzisiejsze nieoczekiwane zakupy. Nie chcę nie wiadomo jak wielkiego tego ogniska rozpalać dzisiaj, bo dzisiaj jest troszeczkę wiatr, więc to jest blisko wśród tych drzew. Także nie chcę tutaj robić jakichś niebezpiecznych sytuacji. Chociaż jakby co, to wodę mam od razu tu pod nosem. Ale ciepła jest woda w basenie. Także jutro z przyjemnością spędzę sobie dzień na nic nie robieniu i tylko czytaniu książek w basenie. A towarzystwo tam już szaleje, oczywiście. Zaczynają się jakieś przepychanki. O. To tutaj taki bałagan już zrobił. Winogronka już całe poszły, widzę. Moja koleżaneczka z drugą koleżanką. I chłopczyki też są.
Och, wydziuby. Muszę tutaj uważać, żeby na was nie nastąpić. Pełno tych małych jest wszędzie. A ty co, misiaczku? Chłopaczek przyszedł też. Tutaj już mi przy strumyku rozkwitły lilie. I poprzesadzałam już kilka lat temu z domu. One są takie fajne. Takie potrójne, czy tam podwójne. No i taki piękny wieczór. Jak już widzieliście na innych filmach. Ale dzisiaj jest wyjątkowo ciepły wieczór. No i taki naprawdę, naprawdę lipcowy po tym gorącym dniu.